Witam nad wodą. Dzisiaj krótki wypad. Mam 2 godziny na złapanie czegokolwiek. Sprzęt, jaki będę używał, to wędka do lekkiego castingu Daiwa Tatula 70, kijek do 16 gram wyrzutu z nastawieniem szczupak, okoń, sandacz. Będziemy próbować coś złapać. Idziemy zobaczyć, czy coś się wydarzy. Dobra. Jak ucieka troszkę. Dobra, tu jest bezpieczne, to nie. Żebym w drugą stronę nie poszedł. Będzie coś. Konkret. Mamy podbierak. Luzujemy mu. Dobrze zrobiłem. Daś potwór. Próbujemy.
Niech się troszkę zmęczy. O, jest duży, jest, widzę go. Nie wiem, ile ma. Ale taki 80 coś będzie. Będzie. O! Piękny. I na spokojnie. Około 90 taki. Powiedzmy. Troszkę. Zmęczmy go troszkę. Gotowy. Będziemy widzieć. Uuu. Ale pociągnął. Ale odjazd elegancki. No, są tu silne. I jeszcze. Jeszcze ma siły. No, metrówkę tego zmierzymy. Dobra, zatrzymujemy cię troszkę. Nigdzie mi nie uciekasz. Tu się możesz kręcić. Nie no, duży jest, duży jest. Jest zwierzę. Dobra, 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 niech leci, niech leci. Niech leci. Na fluokarbonie. O kurde, zapomniałem, że mam fluokarbon. Zobaczymy. Ale za nożyczki zapięty. Raczej nic. Dobra, spokojnie. Spokojnie. W paszczu. Jedziemy. Kolejny wielkolud. Przepiękny. Nie no, dużo, dużo, duży, duży, duży jesteś. Duży jesteś, ci powiem. Powiem, że jesteś nawet ogromny. I takie ryby się łapie. Właśnie takie. Pięknie. Zrobimy ci zdjęcie, odepniemy cię. No. Bardzo ładnie.
Bardzo ładna, duża ryba. Jestem szczęśliwy. Złowiłem go na delikatny zestaw. Kijek do 16 gram. Multiplikator Tatula 70. I obrotóweczka w jego pysku bardzo ładnie się sprawdziła. Bardzo piękna ryba. Zaraz. No, mamy rybkę. Przy odpinaniu odgryzła mi przypon fluokarbonowy, także jednak stalka to stalka. Wypuszczamy ją. Chodź tutaj, szczupaku. Idziemy z nią do wody. Wow, w dobrej kondycji. Od razu. Od razu poszedł do wody. Piękna walka. Pokazuje, że warto jeździć po prostu na ryby. Jest tak, że nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Tak jak dzisiaj. Nic się nie działo. Po prostu taka niespodzianka. Dziękuję za uwagę.